No ładna ta droga, co? Znaczy, <laughs> nie, nie.
No tak. Asfalt bardzo ładny.
Nie chodzi mi o nawierzchnię, tylko o widoki. Ale faktycznie akurat wjechaliśmy w dziury.
Tak.
Schodzimy już do kanionu. Nie obyło się bez przeciwności losu. Jest weekend. To jest najbliższy zbiornik w Skopje, więc ludzi jest po prostu, no nie wiem, tego nie da się opisać, ile tutaj po prostu samochodów stoi przy drodze, ile tutaj w ogóle samochodów ciągle krąży i szuka miejsca. Bardzo dużo, więc zostawiliśmy samochód taki całkiem spory kawałek od kanionu i teraz idziemy pieszo. Jest bardzo ciepło, a w tle sobie cykają robaczki. Nawet policja kontroluje tutaj ruch w weekend.
My się dopiero będziemy kąpać w Ochrydzie.
Tak. Zdecydowaliśmy się zwiedzić KanionMatka z poziomu wody. Wycieczka będzie trwała około godzinę i zapłaciliśmy 4 euro. Ja w ogóle bardzo czekam na Ohrid, żeby tam nareszcie dotrzeć, bo byłam tam 2 razy. Jestem absolutnie zakochana w tym miejscu, w jeziorze. A jak przejeżdżaliśmy przez autostradę i pan na bramce pytał się, dokąd jedziemy, mówimy właśnie, że do Ochrydy, a on takie, że po co, 100 kilometrów dalej mamy Albanię i morze. Jestem ciekawa, czy Krzyś pomyśli to samo, że był to niepotrzebny przystanek, czy mu się spodoba i zostaniemy dłużej.
Dochodzi 19 i podjechaliśmy na parking pod Świętego Nauma. Zapłaciliśmy 100 denarów i tutaj mamy taki piękny parking. Jak się przejdzie przez te budki, jest od razu jezioro. Staniemy sobie między tymi drzewami. Będzie miejsce na rozwieszenie hamaka. Płachtę rozwiesimy też. Będziemy mieć super obozowisko na noc. Kadik zaparkowany. Krzyś, mieliśmy kiedyś tak luksusowe miejsce
No nie wiem, chyba jeszcze nie.
nad samym jeziorem.
No, mamy 100 metrów do jeziora, 50.
Co ta lodówka robi na zewnątrz, Krzyś?
No musiałem ją wyciągnąć, bo się zagrzała strasznie. Trochę ma słabą wentylację chyba pod tym łóżkiem i też nałożyliśmy dużo ciepłych rzeczy, dostała dużego obciążenia, pracowała długo, no zagrzała się, aż jej się zabezpieczenie termiczne włączyło.
Co serwujesz dzisiaj na śniadanie?
Szopska salat.
Uuu, i tutaj oliwę dodajesz, bo są różne wariacje na temat szopskiej.
Tak. No jest cebula, bo to, co nam dali na przykład w Skopie, to było bez cebuli.
Tak. Niektórzy też w ogóle, znaczy niektórzy, w niektórych krajach też dodają paprykę na przykład, albo nie dodają cebuli. I ser kupiliśmy wczoraj. Owczy, już próbowaliśmy też wieczorem. Mamy owczo belo sirenie. Pyszny był, co?
Bardzo dobry. On jest taki słony, on ma prawie 4 gramy soli na setkę, więc to jest, no nie trzeba dosalać w ogóle sałatki i wychodzi perfekcyjnie.
I po tym upale po prostu się tak zajadaliśmy tą solą. I śmierdzi owcami pięknie. Jakby normalnie się stado owiec obok wypasało. Taki, no jest mocny zapach. To co? Nie dorobiliśmy się jeszcze tarki, więc będziemy kruszyć. To jest odpowiednia ilość sera, pięknie rozdrobnione, tarka nie jest potrzebna.
Moje paluszki są bardzo dobrą tarką.
Jest taka teoria, że jak ludy tutaj przybywały, to mówiły: och, wzgórze, och, wzgórze, bo tyle wzgórz dookoła.
Aha.
I stąd Ochryd. Ohrid, Ohrid.
To rit oznacza wzgórze, tak?
Także jakbyście się zastanawiali, jak się myjemy na wyjeździe, to właśnie tak.
Tak, czyli z worka słonecznego, po prostu nagrzanego promieniami słońca. Czarny jest.
Ile czasu się nagrzewało? Z 1,5 godziny?
No, z półtorej godziny leżał na plaży z nami.
Ma tak 35-40 stopni.
Pięknie się namydliłaś. A w międzyczasie gotuje się woda na makaron, na spaghetti.
Co mówisz o pani, ale tu jest widok?
No tylko trzeba spojrzeć w tym kierunku, no. Jest pierwsza piękna woda, równa, płaska tafla wody z wysokości jakichś, nie wiem, 20 paru metrów. Przepięknie.
Lepiej niż nad Balatonem?
<laughs> No, trochę tak.
I tutaj rzeka wpływa do jeziora. Przechodziła polska przewodniczka z grupą. Słyszeliśmy, jak mówi, że woda w jeziorze Ochrydzkim wymienia się średnio co 6 lat. Wyjeżdżamy ze Świętego Nauma, jedziemy w stronę Ochrydy. Proszę bardzo tutaj, co idzie poboczem.
Święte krowy. O, jaka wielka.
O ja, ale ma rogi. Dojechaliśmy do Ochrydy. Stoimy w pierwszej linii. Znaleźliśmy miejsce przy takim parku, więc jest zacisznie. Tutaj jest promenada, ale właśnie przez ten park, przez drzewka jest prywatność i myślę, że jak na to, że jesteśmy w centrum, to naprawdę lepszych warunków nie mogliśmy sobie chyba wyobrazić. Straciłam telefon oficjalnie w drugi dzień wyjazdu. Próbowaliśmy już wszystkiego, system padł na amen. Śmieszne jest to, że jak byłam pierwszy raz w Macedonii, to spalił mi się nowy iPhone. Byłam na plaży, przegrzał się, też wywaliło błąd i już go też z powrotem nie mogłam uruchomić. Jestem po raz trzeci w Macedonii i znowu padł mi telefon.
Tak, właśnie rozmawiamy o łódkach, jakie tutaj pływają po jeziorze Ochrydzkim i
No bo my do Świętego Nauma pojechaliśmy po prostu samochodem. Pół godziny niecałe chyba z Ochrydy.
no, niech będzie pół godziny. Ale można też popłynąć sobie z Ochrydy i trwa to około godziny.
No to wszystko wiem, te luksusowe łódki kosztują 25 euro i to też jest przystanek na tym muzeum na wodzie, co widzieliśmy. I jeszcze jeden monastyr po drodze, więc z tymi wycieczkami do Nauma się płynie około 2 godzin.
Aha.
Jesteśmy na uliczce, która odchodzi od głównego placu i jest tutaj mnóstwo wystaw z biżuterią. Mówiłam ci, Krzysiek, że to są właśnie perły ochrydzkie i one są wytwarzane z łusek od ryb. Nie pamiętam od jakiego gatunku.
No z jakiejś ryby, no. Słyszałem, czytałem o tym, no.
Tak. I to właśnie w ogóle podpowiedział tutaj w Ochrydzie takiej jednej rodzinie Jakiś przedsiębiorca, który już właśnie produkował w taki sam sposób perły nad Bajkałem.
Ruski nad Bajkałem, no.
Tak, tak, to był Rosjanin, no. <laughs> Powinniśmy od razu w ogóle pokazać. Dużo jest magnesów, takich małych akwarelek i zawsze kupujemy jakieś chińskie magnesy dostępne. I właśnie bardzo mnie to dziwi, że Ochryda ma niecałe 50, jakoś 40, do 45 tysięcy mieszkańców, a tutaj jest bardzo dużo takich sklepików z rękodziełem, czy właśnie z biżuterią, czy z obrazkami, z magnesami, mnóstwo, ale powiedz, te rzeczy są przepiękne, ceramika też.
Są, bardzo ładne rzeczy.
Naprawdę, naprawdę bardzo ładne i też jakościowe. I w sumie Ochryda od zawsze była taką właśnie ostoją <laughs> rękodzieła też.
Rękodzieła?
I właśnie elity po prostu tutaj bardzo ciągnęły. W sumie to zawsze pijemy białe wina i raczej nie kupimy sobie całej butelki czerwonego wina, no bo nie wypijemy.
Możemy sprawdzić czerwone.
Tak, możemy sobie wziąć właśnie kieliszek jakiegoś czerwonego macedońskiego. Ja bym chciała takie mocno, takie, wiesz, takie winogronowe, żeby było czuć takie typowe ogrodowe wino.
No to powiedz pani.
Powiem.
Poza tym, że wino jest bardzo smaczne, to jeszcze jeden smaczek. Łamane schody, które jakby tędy spływa woda do środka, no nie? To fajny, fajny patent.
Krzyś, a zwracałeś uwagę na latarnię?
Zwracałem. I co to są odwrócone domy?
No właśnie w kształcie tych domków ochrydzkich są po prostu.
Tylko odwrotnie.
<laughs> No nie, no bo one też się rozszerzają na górę, te domki.
Ty, no tak, faktycznie.
Co myślisz o tej instalacji?
No, coraz bliżej Azji, coraz bliżej Azji, ale nadal jeszcze w miarę europejsko. Jeszcze nie ma takiej pajęczologii.
Teraz już schodzimy na dół, więc jesteśmy blisko monastyru i za chwilę ujrzysz ten najpiękniejszy widok w Ochrydzie, z którego znany jest Ohrid w sumie. Jak wpiszesz Ohrid w Google, to wyskakuje dokładnie ta pocztówka.
No ja właśnie patrzę pierwszy raz na to, co teraz widzę, na ten widok. Bardzo ładny widok.
Przed chwilą mówiłeś, że tak to jest w Chorwacji, a my jesteśmy nad jeziorem, a nie nad morzem.
No tak, to nie jest morze. Czy ty mówiłaś o tym widoku?
Tak. To jest ten widok z pocztówek.
To jest dobry widok.
W ogóle ten monastyr też jest taki, chodzi mi o budownictwo, tak? Okrągłe luksfery, no dobra, to jest okno pewnie zastawione, ale same mury są z tej płaskiej cegły, z takich naleśników. To jest jakiś pumeks prawdopodobnie, bardzo taki chropowaty, tak? Porowaty też. I grubo zaprawą. No ciekawe.
W ogóle tę ławeczkę zabrać tutaj.
No chodź.
Przyniesiesz? Co?
Chodź, chodź. Czy możemy sobie zabrać ławeczkę?
A, okej.
My chyba sobie nie możemy zabrać ławeczki.
<laughs>
Ktoś o tym już pomyślał.
Znowu nie było widać. Jesteśmy bardzo podjarani, bo jesteśmy w restauracji, gdzie serwują czewapy. Grill wygląda mega dobrze. Zamówiliśmy czewapy, pleskawice, więc wam wszystko pokażemy. I właśnie wjechał ayran, a do ajranu kieliszek. Można i tak. Wstrząśnij porządnie. I wybraliśmy to miejsce, bardzo się cieszymy, bo właśnie zastanawialiśmy się, czy jeść w starej części, ale przyszliśmy tutaj deptakiem, w boczną uliczkę weszliśmy, jest bardziej lokalnie, bardzo dużo ludzi. Będzie pysznie, o, wjeżdżają frytki z serem. I to jest zajebiste połączenie.
<laughs> To teraz ja spróbuję.
To ja cię muszę nagrać, bo to będzie cudowna reakcja.
Mówisz?
No. Twój świat się zmieni, od teraz zawsze będziesz jadł tak frytki.
No, jak będę miał ser z tego rejonu.
Ale czy ty to czujesz?
To są... Frytki nie są solone, tylko mają ten ser słony. Super.
No patrz, jak się rozpędził. Wzięłam małą porcję, ale może powinnam wziąć dużą.
Ayran to jest taki jogurt, ale słony, na słono zrobiony. To jest tureckiego pochodzenia generalnie. Jogurto kefir słony.
Taki,
Bardzo orzeźwiający, bardzo dobry na upały, bardzo dobry w każdym momencie.
żeby popić na przykład tłuste jedzenie.
Na tłuste jedzenie właśnie, na te czewapy, na mięsko takie z bułką, to jest genialne. Lepsze niż piwo chyba, no.
Mam nagrane!
Nie wierzę, że to powiedziałem.
Jest wielki grill. Pan tutaj smaży papryczki i czewapy. Wśród nich są też te dla nas. A, i on je tak miesza. Ło, panie! Co się tu dzieje? Ile tysiące, tysiące czewapów. O, jak on je miesza.
I ja nie mogę. Ale to będzie dobre, ale to będzie pyszne. Wow. I 10 z tego dla nas. No, poproszę, hop, hop. No i pan się ładnie uśmiecha. No mieszaj, mieszaj. Pięknie, super. Tutaj nazywają właśnie nie czewapy, tylko kebabi. I to miejsce się nazywa Kebabczilnica Wkusno. Wkusno to jest pysznie. Ciekawe, czy tak będzie.
Na pewno.
Akurat siedzisz obok szyldu Skopsko. Pijesz Skopsko, więc przy okazji chciałam cię zapytać o twoją recenzję tego piwa.
Dobre, zwykłe piwo. Jakby...
Jakbyś miał je określić jednym słowem.
<laughs> To pójdę twoim tokiem myślenia. Poprawne piwo. Białe, łatwe, przyswajalne piwo. Zdrowie.
Bardziej ci się podoba Skopje czy Ochryda?
Chyba bardziej jednak mi się podoba Ochryda z tego powodu, że jest woda, jest taki, można powiedzieć, nadmorski klimat, mimo tego, że to jest jezioro, ale jest tak duże jezioro, że można powiedzieć, że jest to morze. Także dla mnie Ochryda.
Idzie, coś idzie do nas. Idzie, idzie, nadchodzi. O, czewapy. Fala.
Ala.
Uhu. I co my tu mamy? Mamy półmisek z czewapami.
Tysiącem przewabów.
<laughs> Mamy pleskawicę posypaną kaszkawalem. Mamy oboje cebulę. Mamy też paprykę do posypania. Mamy chleb. O, ale to pachnie, ale to pachnie! Czewapy jeszcze niedojedzone, a już wjeżdża deser baklawa.
Wiedzą, co robią, chyba. Albo nie, nie wiem.
Ta brązowa baklawa, która wygląda <clears throat> jak brązowa baklawa, to jest w ogóle baklawa z nutellą.
To jest sam cukier, to jest syrop cukrowy, cukier z wodą w konsystencji gęstej. Czyli sam cukier.
I do tego jeszcze Nutella w tym przypadku. Zapłaciliśmy 14 euro.
No, tak było.
A ja nawet nie dojadłam deseru i mojej porcji. A teraz ostatnie miejsce do zaliczenia przed spaniem. Czas na szklaneczkę czaju na lepsze trawienie. Będziemy przekraczać teraz granicę grecką za Bitolą.